Hejka, kochani, dzisiaj testujemy chrupki Friza. Właśnie ich, no, chmurki i burzy. Jak coś, to to jest teraz wersja chmurki, bo burzy to jest czekoladowe, a chmurka to jest jogurtowy. Ja już jadłam je, są dobre, ale specjalnie dla was, jak mi mama kupiła, chciałam zrobić właśnie dla was takiego shortsa, więc jak coś, to wiem, że to dziwne, że już jadłam i chcę dla was testować, ale dobra, nieważne. Tutaj jest wszystko opisane, nawet jeżeli jest jogurtowy, 70 gramów. Tu są wszystkie składniki, taki opis, to chyba opisany i to takie, ale dobra, mi najbardziej się podoba to opakowanie. Jest też chmurkowy o czekoladowy, to jest jogurtowy. Dobra, to otwieramy. Dobra, ja już je otwarłam. Biorę i to tak się prezentuje. W środku tak. I bardzo ładnie pachną, więc ja teraz je testuję. Bardzo dobre. Nie powiem, że one smakują jak taki jogurcik, trochę czuć jogurtu, a tak to powiedzmy, że nie czuję jogurtu, to tak troszeczkę i jakiś taki cynamonek tutaj, wypowiem, był, coś takiego, nie wiem. A wy napiszcie, czy testowaliście, czy jeszcze nie testowaliście. Pa!